Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Gramatyka Języka Niemieckiego. Dzisiaj omówimy sobie wszystkie podstawowe pytajniki, które występują w języku niemieckim. Tutaj właśnie widzimy całą listę, zaś tutaj widzimy pytajniki podzielone według przypadków, czyli nominatyw odpowiada na pytania wer, was, czyli kto, co, genitiv wessen, wessen, czyli czyj, czyja, czyje, datyw na wem, czyli komu, akuzatyw wen, was, czyli kogo, co. Na takie pytania odpowiadają nasze przypadki. Ale pytajników mamy znacznie więcej. Was, co, wer, kto, wo, gdzie, wie, jak, wann, kiedy, woher, skąd, wohin, dokąd, wem, komu, wie lange, jak długo, wie viel, ile, warum, dlaczego, wozu, po co, zu welchem Zweck, w jakim celu, wessen, czyj. Powiemy sobie przykładowe pytania właśnie z tymi pytajnikami. Na przykład, wann hast du das gemacht? Czyli kiedy ty to zrobiłeś? Po pytajniku wann mamy czasownik, podmiot i resztę zdania, na końcu drugi czasownik. Woher kommst du? Skąd pochodzisz? Pytajnik, czasownik, podmiot. Was ist los? Co się dzieje? Was ist los? Wer ist das? Kto to jest? Wer ist das? Wo wohnst du? Gdzie mieszkasz? Wo wohnst du? Wie alt bist du? Jak stary jesteś? Czyli po prostu ile masz lat? Wie alt bist du? Wohin fährst du? Dokąd jedziesz? Wohin fährst du? Wem hilfst du? Komu pomagasz? Wem hilfst du? Wie lange lernst du? Czyli jak długo się uczysz? Wie lange lernst du? Wie viel kostet das? Ile to kosztuje? Wie viel kostet das? Warum lügst du? Dlaczego kłamiesz? Warum lügst du? Wozu gehst du dort? Po co tam idziesz? Wozu gehst du dort? Zu welchem Zweck klaust du? W jakim celu kradniesz? Klauen, kraść.
Und wessen Buch ist das? Czyja to książka? Czyli widzimy, że po wszystkich pytajnikach mamy czasownik, podmiot i resztę zdania. Po wie mamy przymiotnik, bo chcemy zadać pytanie, jak stary jesteś, tak? Jeżeli byśmy chcieli zadać pytanie, jak drogie jest coś, to też będzie wie teuer ist etwas. Jak długie, wie lange und so weiter. Dlaczego po wie może być przymiotnik, ale może być też czasownik, na przykład wie heißt du, jak się nazywasz. Czyli musimy sami zdecydować, czy chcemy po prostu zwykły wykorzystać pytajnik wie, czyli jak nazywasz się, czy chcemy połączyć ten pytajnik z przymiotnikiem, na przykład jak stary jesteś, jak drogie jest coś, jak tanie jest coś, to wtedy musimy dorzucić do tego pytajnika dany przymiotnik. Po całej reszcie widzimy, że mamy od razu czasownik, ale po wessen mamy rzeczownik, bo chcemy zapytać, czyje coś jest. Na przykład, czyja to jest książka, wessen Buch ist das, czyli po wessen będzie rzeczownik, by zapytać, czyja ta dana rzecz jest. To wszystkie nasze pytajniki. Wasze zadanie polega na tym, byście napisali 5 pytań z wybranymi 5 pytajnikami, które do tej pory sprawiały Wam trudność, bądź do tej pory ich nie znaliście, bądź do tej pory po prostu rzadko ich używaliście. Piszcie koniecznie te pytania ułożone przez Was w komentarzach pod tym filmikiem i zapraszam Was za tydzień do kolejnej lekcji.